Siema, jestem psychopata. Mm, tak, to nie był fail, to było zamierzone. Tak, jestem psychopata, nie było filmów, bo musiałem robić coś innego, bo święta nagrywam to drugi raz. Muszę chyba telefon zmienić bez beki, nie? Byłem właśnie w sklepie, kupiłem sobie dwa razy obsydian, a więc no, bo portal muszę otworzyć i w sumie tak teraz patrząc nie ma żelaza. Ech, nie mam żelaza, nie. Ani flint steel, więc muszę sobie odpalić. Mm, ale chwilę gdzieś tutaj miałem woda i lawa. To ale jak to teraz odpalę? A no to tak, w sumie. W sumie. Dobra, idę tam wtedy, tam w przód, przed siebie, tam o. Się będę budował tam, bo nie chcę iść naokoło. Te dwa odcinki będą trwały dziesięć minut i, i będę nagrywał filmy. Filmy, filmy po, po prostu będę nagrywać więcej filmów, jak, jak, jak nie było tych, tych, jak nie było filmów, to po prostu będę sobie ich dwa razy więcej, nie? Dzisiaj obiecałem, że będą filmy wstawione, więc no, wstawiam teraz, nie? Będzie trwało chyba dziesięć minut, albo troszeczkę tam mniej, chyba ten parę sekund mniej to będzie trwało. Idę, idę, idę. Mm, tak, troszeczkę nakopałem sobie tego wszystkiego, byłem właśnie w sklepie tam. Tylko teraz to będzie strasznie trudne, bo ja muszę to umieścić w takich miejscach, żeby to mi nie, nie przeszkadzało, nie? A to jakoś nie jest taka moja mocna strona. I to jest właśnie największy kłopot. Że to nie jest moja najmocniejsza strona. Mm, jeszcze miałem tam, był święta, w ogóle piszcie, co dostaliście na święta, nie? A ja idę dalej, przed siebie idzie. Tylko jeszcze, a troszeczkę. No w sumie taki skrócik, nie? Tam mam generator kobla, tam jest woda. O. W sumie tam, tam jest drugi generator kobla, nie? Mam tam jeszcze drugie tyle, a więc no. Co może zestakuję? No proszę, mam teraz więcej miejsca w ekwipunku. W sumie był Mikołaj na moim jednym świecie. Ale chyba muszę... Ja w ogóle to pokażę w innym miejscu i czasie i życiu. W życiu też, no jak nie? Teraz to będzie najgłupsza rzecz, jaką w życiu robię. I robiłem. Nie tylko.
Tak o. Tutaj. Dobra. To sobie skopię. To, to, to chętnie wezmę, nie? Mi się przy tym nie przypalę. O. Teraz mam to tutaj. Gdzie to? To tutaj. Kurczę, trafiłem, nie? Traf. Nie trafiłem, nie! Co teraz z tym zrobię, nie? No ja teraz nie wiem, jak tego skopać, nie? Czym go skopać? Ja nie mam czym. Dobra, widzimy się już, jak znowu wezmę i to kupię. Albo po prostu wykopię. Albo po prostu zrobię to w kolejnym odcinku. To skopię. Tak naprawdę będzie długo trwało. Nie mam diamond kilofa. W tym jednym głupim miejscu, nie? Sfailowałem. Nienawidzę takich rzeczy, naprawdę, nie? Naprawdę, nie znoszę takich rzeczy. Ale to wykopię. Dobra, widzimy się za chwilę. O, dobra. Sorry, to. Ja to po prostu wykopię. Więc po prostu. Nie, naprawdę, nie, chyba was teraz wezmę game moda, bo się wkurzyłem teraz. To mnie wkurzyło w sumie trochę. Mam blok magmy, który mi się przyda w sumie. Nie wiem do czego, ale... Czy tam gdzieś zrzuciłem, zrzuciłem blok magmy? Magmy? Patrzcie. Zgubiłem, zgubiło mi się jedno. Chyba to short tam pisało. O nie, nic tu nie wpada. To kopię. O. Na razie jest pięć minut odcinka, dobra. Mm. Dzisiaj będziemy się przeprawiali i też jeszcze w tej drugiej części też będziemy się przeprawiali przez rzeczy. Wszystko, co się tutaj da, nie? Um, przez rzeki, góry, lasy i wszystko, czym się da. A więc ja wtedy nie gadam już. Ja po prostu idę, nagram to drugi raz, ale oby mi się teraz udało. Dojdę tam i chyba skończę odcinek, nie? Bo to mnie już troszeczkę wkurzyło. Bo to nagrywanie mi się... Puh, nie ma. Po prostu mi się wyrzuciło, nie? Nie ma. Szukałem tego i to mi się nie zapisało, nie? Co to jest? Aha, woda, którą wylałem. Chyba. Specjalnie. Chyba specjalnie, nie jestem tego pewny.
No jeszcze sześć minut, jeszcze sześć minut odcinka, nie? O nie. Kopiemy, kopiemy, stawiam inne jeszcze. Tak mam to dużo i patrzcie, mam głowę szkieleta. Tak, by, tam była skrzyneczka, jak mogliście zauważyć. Ten kto był, nie, napiszcie mi tam w sumie tam w komentarzach, kto to zauważył, że tam była skrzyneczka. O! Jest! Pandy mam! O dwa name tagi. Jest! Jest! Uwielbiam tę skrzynkę, naprawdę. Dobra. To wtedy co ja kończę, nie? Ale one się boją, jo. To są też, o. Dobra, ja kończę odcineczek. Na razie.